Już myślałem, że będę miał spokój z tego typu samochodami, ale się nie da. Nie da się, bo one stanowią zbyt istotny fragment życia motoryzacyjnego. Tym razem, jak widzicie, Mercedes Vito w wersji Tourer osobowej sto szesnaście C D I, czyli ze stusześćdziesięciotrzykonnym dieslem dwulitrowym. Filmowanie go na tle budowy to jest prowokacja, którą za chwilę Wam wyjaśnię zza kierownicy. Zapraszam. Dzień dobry. Tylko sobie nie myślcie, że już ten samochód Wam pokazywałem, bo no nie żeby wszelkie podobieństwa były przypadkowe, absolutnie, ale to nie jest Mercedes V. To nie jest klasa V, to nie jest V klasę tak zwane. To jest Mercedes Vito, czyli owszem, technicznie niezwykle blisko spokrewniony z V-klasą, ale tylko spokrewniony, nawet jeśli pod wieloma względami identyczny. Dobrze się skupcie na tym, co mówię. Silnik, napęd, skrzynia dziewięciostopniowy automat, przeniesienie napędu na tył, zawieszenie w ogólnym zarysie, bo um, nawet jeżeli identycznie wyglądają elementy zawieszenia, to nie są takie same. Układ kierowniczy taki sam, silnik praktycznie ten sam. Wszędzie mówimy o dwulitrowym silniku wysokoprężnym o mocach od stu trzydziestu sześciu do mocno ponad dwustu koni mechanicznych. W tym przypadku stu sześćdziesięciu trzech koniach mechanicznych. Naprawdę jest czym jechać, co za chwilę zobaczycie na próbach dynamicznych. Ze względu na to, że mamy do czynienia z tego typu samochodem, postanowiłem je ograniczyć tylko do zrywu zero sto i pokazu, który i tak będę w czasie testu, e, jeszcze powtarzał, jak reaguje skrzynia automat na wdepnięcie, e, gazu w czasie jazdy, czyli chodzi o próbę sześćdziesiąt sto. Będę jeszcze w czasie testu pokazywał przy innych prędkościach. zero sto.
sześćdziesiąt, sto. W każdym razie mówimy o samochodzie, o, cholera, pomyliłem pas, przepraszam, o samochodzie e, typu van, duży van, w tym przypadku e, od pięciu do dziewięciu nawet osób, który, no oczywiście, nie ma nic wspólnego z tym, no co najmniej komfortem, jeśli nie luksusem, który oferuje klasa V. Główne różnice sprowadzają się do tego, że wewnątrz Vito jest wykończone porządnie, ale tanimi plastikami, takimi, które, w których priorytetem jest to, żeby całe wnętrze dało się błyskawicznie wyczyścić bez szukania pomocy w wyspecjalizowanych miejscach, myjniach, detailingach i tak dalej. Bo to nie jest samochód do wożenia białych kołnierzyków, które w trakcie jazdy będą odbywać konferencje również za pośrednictwem Wi-Fi w tej luksusowej, a jakże, e, kabinie. Nie. Tu mówimy o samochodzie służącym do wożenia ludzi. Stąd powiedziałem, że pewna prowokacja, e, to było filmowanie go na początku na tle budowy, bo w Polsce nie występuje taka wersja, którą można by było z czystym sumieniem wykorzystywać jako auto wożące budowlańców. Ale to jest wybór Mercedesa Polska. Natomiast generalnie Vito jest produkowany w wersjach krótkiej, średniej i długiej, bazowej do tego stopnia, że wnętrze niemal dosłownie można szlauchem wyszorować. I takie samochody jak najbardziej w krajach tak zwanej Starej Unii są wykorzystywane do wożenia budowlańców.
Tyle, że nie wiem z jakich powodów, czy Mercedes nie ma przekonania do tego, że mógłby zaistnieć na tym rynku również. W każdym razie w Polsce oferuje ten samochód tylko od mniej więcej dwóch, trzech poziomów wyżej, jeśli chodzi o klasę wykończenia. Niemniej również zupełnie bazowa wersja daje się oblecieć mokrą szmatą bez najmniejszego problemu. Te wszystkie plastiki są owszem tanie, owszem aż się świecą, ale są tak ukształtowane i tak spasowane, zmontowane, że pozostaje to generalnie w jakości, w solidności typowej dla Mercedesa. Nawet jeżeli oczywiście o materiałach typu Mercedes nie ma mowy, pomijając kierownicę, która jest e, w tym przypadku akurat obita piękną skórą, pomijając to, że ten samochód ma stary, bo stary, ale jednak bardzo sprawny układ multimedialny. Nie ma mowy o tym M B U X-ie, który mamy w klasie V, ale najważniejsze jest to, że technicznie to jest bardzo zbliżone auto do klasy V. Oczywiście technicznie nie oznacza, powtarzam, jakościowo. Tu nie ma tego wytłumienia, wyciszenia, nie ma e, żadnych skłonności do tego, żeby było luksusowo. To jest auto robocze. A co za tym idzie, mamy trochę więcej miejsca. Bo ani kokpit, ani boczki drzwiowe nie są tak mięsiste, tak grube, zabierają mniej miejsca. To też jest całkiem istotny problem. A może i nie problem. W każdym razie, z mojego punktu widzenia, ten samochód, który w zależności od tego, który poziom wyposażenia i w jaki sposób będziemy usiłowali e, porównać, ustawić na tym samym poziomie, co w klasie V, ten samochód będzie tańszy mniej więcej od trzydziestu pięciu do nawet pięćdziesięciu i ponad tysięcy złotych od odpowiednika w klasie V. Odpowiednika w tym sensie, że również z silnikiem stu sześćdziesięciotrzykonnym, automatem, napędem tylko na jedną oś. Skąd ten rozrzut trzydzieści pięć do pięćdziesięciu? Ano stąd, że oba samochody daje się w Mercedesie doposażać, co jest oczywiste. W obu mamy dostęp do dokładnie takich samych opcji z zakresu bezpieczeństwa.
Tutaj Mercedes nie idzie na żadne koncesje. To ma być Mercedes. Zresztą widać to również po tych monstrualnych przednich słupkach, które świadczą o jednym. Nie, że Mercedes chce utrudnić widoczność kierowcy, tylko że e, ten samochód ma być bezpieczny również zderzeniowo na poziomie, którego się spodziewamy po Mercedesie od lat już pięćdziesiątych. Ale powtarzam, ten samochód służy do pracy, a nie do luksusowego przewozu większej liczby osób. To nie jest luksusowy busik, to jest mikrobus. To jest osobowa wersja samochodu dostawczego. Jasne, od dostawczaka różni się tym, że jego zawieszenie jest em, bardziej sprężyste, bardziej miękkie, bardziej cywilne. Ale poza tym, no dobra, w przypadku Vito raczej mniej prawdopodobne jest, że ktokolwiek go kupi jako samochód rodzinny, w którym można przewozić po prostu setki, jeśli nie tysiące kilogramów sprzętu do nurkowania czy, czy dowolnego innego, plus pięć osób w luksusowych warunkach. Jasne, to również można sobie wyobrazić, ale nie jest to aż tak prawdopodobne jak w przypadku luksusowej klasy V, w której nawet bardzo wymagający klienci bez najmniejszego problemu pokonają nawet najdłuższe trasy. Tutaj, owszem, w tej wersji, przy tym wyposażeniu bardzo obfitym, mamy już naprawdę dobre fotele, ale na przykład nadal, mimo że są to topowe fotele, jakie można mieć w modelu Vito, nie ma szans na regulację podparcia lędźwiowego, co no, w dosyć oczywisty sposób, nie tylko z mojego punktu widzenia, oznacza, że auto z całą pewnością nie nadaje się na bardzo długie trasy, a przynajmniej nie wówczas, kiedy użytkownikiem jest właściciel, który sam za to zapłacił i jednak chciałby mieć Mercedesa. Więc nie. Niemniej, oczywiście jest to w wystarczającym stopniu prawdziwy Mercedes, żebym i ja przy swoim uszkodzonym kręgosłupie jednak bez większego problemu ruszył w trasę. Fakt, że e, robiąc więcej przystanków niż gdybym jechał klasą V. Bo jednak brakuje tutaj podparcia.
Ale mimo że jest dużo głośniej w kabinie niż w przypadku klasy V, którą Wam już pokazywałem, mimo że nie ma mowy o dostępności chociażby czegoś takiego jak kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, to jest taki najprostszy wyznacznik różnicy. Czyli bezpieczeństwo na pewno, ale wsparcie kierowcy to jest bardziej dla zawodowców. Klasa V jest coraz częściej prowadzona, kupowana, użytkowana przez ludzi na co dzień jeżdżących nawet znacznie mniejszymi samochodami osobowymi. <clears throat> Więc różnice są dosyć oczywiste. I stąd ta możliwość doposażenia aż o tyle drożej. Znaczy bazowa cena różni się mniej więcej trzydzieści tysięcy złotych. To jest cena, którą płacimy za wykończenie wnętrza i za tę różnicę tutaj M B U X w klasie V, czyli ten super nowoczesny, e, interfejs kierowca-samochód z możliwością głosowego sterowania i tak dalej. Dla porządku przypomnę, że ta bezpośrednia głosowa, e, komunikacja z samochodem w moim przypadku się nie udała. Ale to nie ma znaczenia. Jest. Jest i może działać. Niektórym to działa bez problemu podobno. Więc nie mamy tu również dostępu do nie tylko systemu audio Burmester, ale nawet przyzwoitego systemu audio. Niemniej audio jako takie jest i bardzo ładnie współpracuje ze smartfonem za pośrednictwem, mm, łącza Bluetooth. Mamy również w tym samochodzie adaptacyjny tempomat, a jakże. Generalnie jest to Mercedes niewątpliwie, tyle że ten bardziej roboczy. Ale powiem Wam tak, widzieliście zapewne filmy z tymi roboczymi mikrobusami, którymi jeździłem i sami się zorientowaliście, że niektóre z nich odpowiadają mi bardziej, niektóre mniej. I powiem tak, tamte były klasy biznesowej, ten jest klasy podróżnej, użytkowej. Ten klasy podróżnej użytkowej oceniam na pierwszą trójkę w ogóle testowanych przeze mnie mikrobusów. Mimo że wśród tych, którymi jeździłem do tej pory, było wiele aut, również Mercedes, o wiele, wiele wyższej klasy, jeśli chodzi o otoczenie pasażerów.
To jest znakomite auto, przy czym w bardzo przyzwoicie wyposażonej i już dobrze zmotoryzowanej wersji mówimy o dwustu tysiącach złotych. Tak mniej więcej. To nie jest zaporowa cena. Ciekawe, co powiem za niedługo, kiedy będę testować tenże sam model jako czysto elektryczny E Q V. Oczywiście w tamtym przypadku mm, będzie mowa o luksusowej klasie V elektrycznej, ale mimo wszystko. W każdym razie zza kierownicy Mercedesa Vito C D I sto szesnaście zaprawdę powiadam Wam, zanim zaczniecie mówić, że e, Mercedes to trzeba będzie oddać nerkę, to sprawdźcie. Tym bardziej, że to jest cholernie dobre auto, zapewniające nie tylko możliwość po prostu przewiezienia do dziewięciu osób. Dziękuję, do widzenia.